Nadszedł czas na totalne porządki w moim ogrodzie, dlatego że nie mogłam już znieść tego, jak wygląda moja kostka brukowa. Nie tylko jeżeli chodzi o te poprzerastane szczeliny, ale także brud, który powstał po pracach ogrodowych, dlatego że na naszej działce wymieniany był trawnik i wykonywane były także nowe rabaty. A to wszystko niebawem także pokażę Wam na moim kanale, ale dzisiaj skupimy się głównie na czyszczeniu i na spoinowaniu kostki brukowej specjalną fugą firmy zafuguj.pl, która jest także sponsorem tego odcinka. Ich fuga ma powodować, że żadne chwasty nie będą już więcej przerastały. Dlatego w tym odcinku pokażę Ci efekt przed i po, którego osobiście sama jestem też bardzo ciekawa. No, jak widać, moja kostka brukowa jest brudna, a szczeliny są poprzerastane chwastami oraz mchem i właśnie tego wszystkiego trzeba się jak najszybciej pozbyć. Ja nie chcę już wypełniać kostki brukowej piaskiem, bo na własnym przykładzie przekonałam się, że ta metoda jest nieskuteczna i że z czasem kostka i tak zaczyna przerastać. A dla mnie pozbywanie się chwastów z tych szczelin jest najgorszą ogrodową czynnością, której nie chcę więcej już robić. I właśnie z tego względu zdecydowałam się na zasypkę żywiczną do kostki brukowej, która nadaje się do fugowania wąskich spoin, nawet takich, które mają 3 mm. Jest to fuga drobnoziarnista, a jej stabilna i zwarta struktura nie pozwala na ukorzenianie się roślin w przestrzeniach pomiędzy kostką. Pracę zaczęliśmy od porządnego umycia kostki brukowej, najpierw samą wodą, z usunięciem chwastów oraz mchu ze szczelin i dokładnym wyczyszczeniu z nich piasku pod wpływem wysokiego ciśnienia. Ten element jest niezwykle istotny w przypadku kładzenia takiej fugi, dlatego że musi ona wejść na głębokość 3 cm. A jeżeli chwasty nie zostaną dobrze usunięte, to zanim fuga wyschnie, mogą się one wyprostować i wyjść na wierzch. Do następnego etapu wykorzystany został specjalny środek do czyszczenia kostki, który także zamówiliśmy u producenta fugi. Środkiem tym można myć powierzchnię przy pomocy urządzeń wysokociśnieniowych, ale także nadaje się on do czyszczenia ręcznego. Ma on jeszcze lepiej doczyszczać bieżące zabrudzenia i też niwelować ciemne naloty. Cała powierzchnia mojego tarasu została nim bardzo dokładnie umyta. Nadmiar wody z pianą został usunięty przy pomocy odkurzacza. Trzeba mieć także świadomość tego, że podczas mycia kostki brukowej niestety brudzi się elewacja budynku, którą później trzeba dokładnie opłukać. Ale jak widać, przy pomocy zwykłej myjki ciśnieniowej brud bardzo ładnie schodzi ze ścian. Żeby upewnić się, że wszystkie szczeliny są idealnie oczyszczone, albo zebrać nadmiar piasku, który podczas mycia z nich wyszedł, zostają one jeszcze na sam koniec odkurzone.
Po dokładnym umyciu oraz odkurzeniu tarasu sprawdzamy, czy głębokość szczelin w różnych miejscach jest wystarczająca, po to, żeby fuga weszła w głąb na 3 cm. Ten etap jest niezwykle istotny, dlatego że jeżeli fuga wejdzie za płytko, może ona zacząć się wykruszać. Po dokładnym umyciu kostki oraz wyczyszczeniu wszystkich szczelin powierzchnia musi dokładnie wyschnąć, ponieważ następnym etapem będzie jej impregnacja. Jeżeli kostka nie zostanie odpowiednio wysuszona, to parująca z niej wilgoć może zważyć impregnat i spowodować, że powstaną na niej białe plamy. Dlatego właśnie moja kostka została zaimpregnowana dopiero kolejnego dnia, kiedy mieliśmy już pewność, że jest ona idealnie sucha. Firma, która ją czyściła, naniosła impregnat za pomocą opryskiwacza ogrodowego przed jej fugowaniem. Dlatego, że w przypadku kostki takiej jak moja, czyli płukanej, zaleca się zrobienie impregnacji właśnie przed przystąpieniem do fugowania. No niestety moja kostka brukowa jest dość trudnym materiałem do fugowania, ze względu na swoją płukaną strukturę, ze względu na fazy, czyli te niewielkie skosy na górnej płaszczyźnie oraz na bardzo wąskie spoiny. O ile w przypadku dużych, na przykład granitowych czy też betonowych płyt, których spoiny są gdzieś pomiędzy 4 a 5 mm, prace są dużo prostsze i przebiegają zdecydowanie sprawniej. O tyle w przypadku mojej kostki jest to proces bardziej praco- i czasochłonny. Od momentu nałożenia impregnatu na całość powierzchni musieliśmy odczekać minimum 5 godzin do jego całkowitego wyschnięcia i dopiero po tym czasie mogliśmy przystąpić do fugowania. Tuż przed samym fugowaniem powierzchnia powinna zostać solidnie namoczona wodą, zwłaszcza jeżeli wcześniej nie była ona impregnowana, a podczas samego rozprowadzania fugi także trzeba ją regularnie zraszać, aby nie pracować półsuchym materiałem, dlatego że mogą wtedy pozostawać ślady żywicy na powierzchni kostki. Fuga wiąże w kontakcie z powietrzem, a czas pracy z nią nie powinien przekraczać 40 minut. Fugowanie takiej kostki jak moja, która jest problematyczna, warto, żeby zostało podzielone na mniejsze etapy. Żeby stworzyć sobie na przykład dłuższy możliwy czas pracy z tym materiałem, należy pojemnik do pełna zalać wodą natychmiast po otwarciu worka, po to, żeby wyprzeć z niej powietrze i też żeby odciąć jego dopływ. Tak przygotowana fuga jest bezterminowo zabezpieczona przed wiązaniem, no i tylko ten materiał, który jest wyjęty spod wody, trzeba rozprowadzić już na gotowo w ciągu tych 40 minut. Kolor fugi dobierany był przez firmę na podstawie przesłanych przeze mnie wcześniej zdjęć. I muszę przyznać, że trochę bałam się, jak finalnie to wyjdzie, ale koniec końców jestem niesamowicie zadowolona z tego, jak firma ten kolor mi dobrała, bo jest on dobrany idealnie. I dlaczego jest tak ważne, żeby idealnie dobrać ten kolor? Dlatego, że tuż po fugowaniu część drobinek fugi może pozostawać także na powierzchni kostki brukowej i oczywiście docelowo powierzchniowe zabrudzenia wykruszą się samoistnie, ale przez pewien czas wygląd takiej kostki może być zaburzony, jeżeli zostanie użyta fuga w kolorze kontrastującym. Im bardziej kolor jest zbliżony do kolorystyki kostki, tym zdecydowanie lepszy efekt wizualny dla całości powierzchni.
Jak widać, fuga cały czas jest polewana wodą, po to by lepiej się z nią pracowało i żeby lepiej wypełniała wszelkie szczeliny. W te bardzo wąskie przestrzenie czasami trzeba wprowadzać materiał na przykład poprzez wciskanie go szpachelką, bo samo szlamowanie może być niewystarczające. Fuga może bardzo ładnie wyglądać z samego wierzchu, ale pod spodem zostaje pusta przestrzeń i właśnie z takich miejsc może się ona wykruszać. Na całe szczęście wszystkie tego typu niedopatrzenia można w przyszłości także uzupełniać. Materiał ten jest naprawdę bardzo plastyczny, jeżeli jest on dobrze przygotowany. I okazało się, że wypełnianie tych szczelin wcale nie było takie trudne i problematyczne, jak nam się na początku wydawało. Zaraz po rozprowadzeniu fugi w szczelinach i po wymieceniu jej nadmiaru z fazek należy kostkę oczyścić z pozostałości, zanim z jej powierzchni odparuje woda, no i zanim fuga stanie się też klejąca. Przez 12 godzin od momentu aplikacji trzeba chronić powierzchnię przed silnym deszczem, który mechanicznie mógłby fugę tę uszkodzić. Delikatne opady w niczym nie przeszkadzają, mogą one jedynie wydłużyć czas wiązania materiału. Pełne utwardzenie fugi następuje dopiero po 7 dniach i w tym czasie nie można wjeżdżać autem na fugowane powierzchnie. Tu można zobaczyć już efekt końcowy, który moim zdaniem wygląda rewelacyjnie. Kolor jest dobrany idealnie, cała powierzchnia wygląda bardzo estetycznie i bardzo elegancko. No a ja oczywiście najbardziej cieszę się z tego, że nie będę miała już tych poprzerastanych szczelin. Namiary na producenta tej fugi, środków czyszczących i impregnatów znajdziesz w opisie pod tym filmem. Jest to świetne rozwiązanie dla wszystkich osób, którym zależy na estetycznym i też bezobsługowym utrzymaniu kostki brukowej na swojej działce. Ja przypominam jeszcze oczywiście o subskrypcji mojego kanału, jeżeli do tej pory tego nie zrobiłeś, o kliknięciu przycisku dzwoneczka, jeśli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które będą pojawiały się na moim kanale, oraz będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli klikniesz łapkę w górę pod tym filmem. Z góry, jak zawsze, bardzo dziękuję Ci za Twoje wsparcie. My oczywiście jak zwykle widzimy się już w przyszły piątek o godzinie 19:30. Tymczasem trzymaj się ciepło, do zobaczenia, cześć!